Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Nie martwcie się, jeśli chodzi o moje usta, bo na razie są one po prostu obrysowane i ja zaraz je dokończę. Ale chciałabym dzisiaj przyjść do Was z takim luźnym, fajnym vlogiem, po prostu pokazać Wam, co się dzieje u mnie w dzisiejszym dniu. Ja się pomalowałam, między innymi właśnie specjalnie dla Was, żeby jakoś w miarę wyglądać. Siedzi u mnie koleżanka i idziemy zaraz na spacer, ponieważ słuchajcie, w UK pogoda pokazuje nam na apce, że ma padać, a tak naprawdę jest mega słońce, także korzystam z pogody i chodzimy sobie na spacerki praktycznie codziennie. Także bierzemy Sisulkę, ja się przebieram i zabierzemy Was też z nami na kawałek spacerku. A co później? Zobaczymy. Kochani, my już przyszłyśmy ze spaceru, jeszcze byłyśmy w polskim sklepie. I powiem Wam, że wróciłyśmy do domku i co? Idziemy się kąpać, bo postanowiłyśmy, że sobie zrobimy opalanko, ponieważ obydwie jesteśmy mega białe, a wiadomo, że lepiej człowiek się czuje opalony. I słuchajcie, przyszedł mi właśnie primer, na którego czekałam do paznokci, bo będę w końcu robiła paznokcie. I Halina mi pomoże, bo ja sobie wymyśliłam Frencha. No i że ja bym sobie sama tak ładnie nie narysowała, to zrobimy Frencha. Także my idziemy się, znaczy no, ja idę się najpierw kąpać, później Halinka. I co? No i będę przychodziła z update'em. Zobaczcie, Halina dzisiaj przywiozła nam naleśniczki, jakie ładne. O Jezu, jak pachną. Z nutellą. Także jesteśmy zabezpieczone. <laughs> I co? I uciekam i zaraz wracam. Ja już murzynka. Jedna warstwa. Pokażę Wam, jaki samoopalacz używamy. I to jest Bondi Sands Ultra Dark. Świetny, jedna warstwa naprawdę robi robotę. Pokażemy Wam nasze pazurki. To są moje, strasznie obgryźnięte. Halina ma ładne paznokietki. Także przed i zaraz Wam pokażemy po, ale zobaczcie, jak mamy opaleniznę. Tiririri. <laughs> Ja już wypiłowałam, ja sobie zrobiłam takie nie za długie i takie migdałki. Pokaż ty. Halina ma takie ala, no takie dłuższe migdały, takie piramidy. No.
Ale czekajcie na efekt końcowy. My tu dalej działamy z paznokciami. Ja już swoje wyszlifowałam w miarę. Wiecie, one nie są idealne, ja nie jestem profesjonalistką, ale jest ok. I dostałam też takie żele Madame Glam. Tutaj mam lampkę, taką właśnie malutką. I słuchajcie, dostałam trzy żele kolorowe, bardzo ładne. Ten jest taki szaro-biało-nudziakowy, ten jest typowy taki cappuccino latte, a ten jest taki baby pink, bardzo ładne. Jak również tutaj jest base coat i top coat. I na pewno sobie go dzisiaj użyję, zobaczę, jak się ładnie błyszczy. Natomiast tych raczej nie będę dzisiaj używać, bo ja sobie ubzdurałam tego Frencha. Także końcówka będzie po prostu u mnie biała. Ale może Halina sobie, nie? Jakiś kolor? To wtedy zobaczymy. Zobaczymy. No, w każdym razie taka przesyłeczka. Zobaczymy, jak z jakością. No ja co prawda nie będę malowała, ale chciałam Wam pokazać, jak na paznokciu wyglądają. To jest kolor Ballerina. I zobaczcie, to jest taki kolor, może pójdę do światła dziennego. To jest taki złamany, taka kość słoniowa, coś takiego. Bardzo ładny. No, teraz Wam pokażę inne. To jest przepiękny nudziak. Wydawało mi się, że on będzie bardziej brązowy, ale nie. To jest kolor XOXO. Przepiękny, neutralny, naprawdę na co dzień mega. I zobaczcie, to jest jedna warstwa i jest full krycie, nie trzeba w ogóle robić drugiej warstwy. Konsystencja tych żeli jest po prostu genialna. I ostatni kolor to jest taki różowiutki, taki bym powiedziała baby pink. Baby pink, trochę brudny, brudny róż, bardzo ładny, to jest kolor Sakura. Także takie trzy kolorki, myślę, że na wiosna, lato mega. Zobaczcie, kochani, jakiego mam pięknego kwiatuszka. Kupiłam w Tesco za 12 funtów, włącznie z doniczką. Oczywiście doniczkę przyozdobiłam jakimiś kryształkami, ale uwielbiam takie storczyki. Naprawdę ten kolor po prostu mnie zachwyca. No, w Tesco w ogóle mają fajne, kolorowe takie storczyki. Nie tylko niebieskie, nie tylko białe i różowe, ale w ogóle był jeszcze jakiś taki błękitno, różowy i w ogóle ten jest taki, bym powiedziała, navy blue. Ale jest cudowny, uwielbiam. Dobra, kochani, paznokcie skończone. Ja sobie zrobiłam właśnie Frencha. Mam na dwóch brokaty. A zaraz zobaczycie Haliny pazurki. Powiem Wam, że zadowolona jestem. O wiele bardziej zadbane te dłonie.
Niż takie, wiecie, poobgryzane. No chodź, pokaż, pokaż. Halina zaszalała. Halina ma paznokcie jak ja zawsze. No. Nudziaki i też ma brokat. Ten nudziak, co ma tutaj, to jest właśnie ten z ten XOXO, co wam pokazywałam. No ja mam skromne. Halina ma mocne, ale za to Halina nigdy praktycznie nie może nosić paznokci ze względu na jej pracę, a ja mimo wszystko mogę. Także tak wyglądają nasze pazurki. Mam nadzieję, że wam się podobają. No i tak, taka domowa robota i zaoszczędzona kaska. Zobacz, jak ładnie w kamerze, nie?
Super.
Mega. No powiem wam, że jestem mega zadowolona z siebie i z tych paznokci. Halina mi powiedziała, żebym zamówiła jej te same tipsy, co mam ja, bo ona miała takie zwykłe, standardowe. <clears throat> A ja wam pokażę tutaj na AliExpress. Są w takim kształcie, takie, no tutaj jest pełno kształtów tak naprawdę. I słuchajcie, ja wybrałam ten kształt, to jest taki kształt właśnie trumienki i bardzo one są fajne, ponieważ są cienkie. I dodatkowo, czekajcie, znajdę je, nie te, nie, to były te. One są cieniutkie, łatwo je, wiecie, zmieniać im kształt i w ogóle, no mega są po prostu. I teraz tak, ona mi powiedziała, żebym zamówiła jej dwa pudełka, więc wezmę trzy, bo ja też sobie jeszcze jedno domawiam, ale zanim to zrobię, słuchajcie, to oczywiście tutaj uaktualniam moje zamówienie przez Letyshops. Ja już Wam polecałam ten cashback stronę, ponieważ tutaj nie dość, że widzicie, jak zmieniła się, powiedzmy, cena, to widzicie też ocenę sprzedawcy oczywiście. Zaloguj się, tutaj się zalogujemy najpierw. Rejestracja jest bardzo łatwa, wystarczy wpisać e-maila, wymyślić hasło i logujemy się. I tutaj już nas przekierowuje do strony, do właśnie AliExpress. Tutaj za pomocą tej wtyczki, którą możecie sobie ściągnąć, ona tutaj zawsze Wam będzie i przy jakichkolwiek zakupach wystarczy, że teraz klikniecie i po prostu już Wam się będzie aktywowała zwrot gotówki. Dzięki tej wtyczce też możecie zobaczyć ocenę sprzedawcy, historia cen, czy to wzrosło, czy nie wzrosło. Teraz AliExpress od 29, słuchajcie, do 3 Czy 2 kwietnia będzie miało wyprzedaż ze względu na urodziny i warto by było coś sobie tam kupić. Także ja już to dodałam do koszyka. Akurat mi się wyświetliło tutaj z wtyczki właśnie, że lada dzień 11 urodziny AliExpress. Jeśli chodzi w ogóle o Letyshops, to tutaj jest wiele sklepów podłączonych pod właśnie zwrot gotówki. MediaMarkt, AliExpress, CCC, e-obuwie i tak dalej. Jest pełno Zalando. Także warto korzystać, bo zawsze jakieś dodatkowe pieniążki się przydadzą. A ja Wam powiem, że jeśli chodzi o mnie, to ja Wam pokażę, ile ja już mam. Jeśli chodzi o moje konto, to ja już zaoszczędziłam 114 zł i ja przeważnie, słuchajcie, kupuję właśnie na AliExpress. I tak się wydaje, nie? Grosz do grosza, ale jednak to działa. Przelew może być na PayPal, także mega łatwo. Także warto sobie pamiętać o czymś takim, bo jednak zawsze coś. Zobaczcie na przykład moją historię zamówienia. Zamówienie z AliExpress 40 groszy, 13 groszy, 13 groszy i tak dalej. Ale słuchajcie, no tak jak mówię, grosz do grosza i jest 115 zł. A 115 zł ulicą sobie nie chodzi. Więc tak, każdy sklep ma swój procent i właśnie w zależności co kupicie i w zależności jaki jest procent tego, to wtedy dostajecie właśnie ten procent z powrotem. Także ja zachęcam do kupowania, bo u mnie się to sprawdza.
Witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Postanowiłam przedłużyć tego vloga, ponieważ dzisiaj jeszcze będę chciała coś porobić ze sobą i chciałam też Wam pokazać, jak wygląda opalenizna. Bardzo, bardzo ładnie, słuchajcie, naturalnie. Ja już wczoraj kąpałam się na wieczór, także bardzo, bardzo ładnie to wygląda. I słuchajcie, dzisiaj na pewno będę chciała robić włosy. I wiecie co, zastanawiałam się, jeśli chodzi o moje włosy, czy odświeżać je znowu na ten ciemny szary, który robiłam wcześniej, który bardzo mi się podobał i powiem Wam, że dobrze mi jest z nim, dlatego że w ogóle mi praktycznie odrostu nie widać. Czy jednak powrócić do blondu? Tyle, że w związku z tym, że te już włosy są w miarę ciemne, to już nie jest taki nie wiadomo jaki blond, to ja bym musiała robić znowu blond po całości. Te pasemka, ten balejaż musiałby iść do samych końców, z czym wiąże się oczywiście zniszczenie, bo nic tak nie niszczy jak właśnie rozjaśniacz. Nawet delikatna woda czy coś, no niestety tutaj rozjaśniacz musi być.
A ja nie chcę po prostu, te moje końce są w miarę suche. Ja ich też nie chcę obcinać, bo ja mogę se obciąć tak i sobie zrobić blond, ale ja nie chcę, bo ja lubię tą długość i mnie nie obchodzi, co tam inni ludzie mają do powiedzenia, czy one są zniszczone, czy nie. To są moje włosy. No i tak się zastanawiałam, zastanawiałam, zastanawiałam parę dobrych tygodni. Powiem wam, że dzisiaj znowu będę odświeżać ten ciemny kolor. Chcę mieć ten ciemny, bo powiem wam, że nie dość, że to jest mój naturalny kolor, ładnie on wygląda, to mi jest dobrze w ciemnym. No i oczywiście muszę odświeżyć tutaj ten przód. Także jeszcze przeciągam tego vloga, bo w sumie coś się dzieje, a wczoraj dużo aż tak nie pokazałam, więc taki dwudniowy vlog myślę, że wam się spodoba. Ja się właśnie obudziłam i idę, słuchajcie, po kaweczkę.
Okej, kochani, tutaj już Halinka <laughs> nie chce się pokazywać, bo Halina będzie mnie dzisiaj farbować, szczególnie tutaj te ciemne. Ja Wam pokażę jeszcze raz, przypomnę Wam, jaką farbę używam. To jest ta Schwarzkopf Life, kolor Dusty Silver i mi schodzi około 2-2,5 opakowania, ale ja mam zapas tych farb. Jeszcze no, mam 4 opakowania, więc powinno być spoko. Także odświeżam ten kolor. Najpierw ten ciemny, a później będę tutaj tonować też ten przód, ale najpierw zajmuję się ciemnym i już nie mogę się doczekać, jak będę miała odświeżone te włosy. Także koleżanka przyszła, będzie mnie farbować, zawsze to trochę wygodniej. No i już pokażę się chyba po. Kochani, połowa głowy już zrobiona. O, nie mogę się doczekać, jak już będzie ten kolor odświeżony, taki błyszczący i piękny. Mi jest bardzo ładnie w tym kolorze, bo to jest ciemny szary i z tego względu, że ja mam niebieskie oczy, to on mi mega podbija moje niebieskie oczy. Żaden kolor mi tak nie podbija właśnie jak ten, także uwielbiam go.
Ok, kochani, zafarbowana jest cała głowa. Ja sobie teraz przejdę do farbowania tego mojego pierwszego pasma, bo dobrze by było odświeżyć. Już Wam pokazuję farby, tonery, jakie używam. Więc jeśli chodzi o ten fiolet od góry, to jest farba permanentna Intense Color, też Schwarzkopf Life U69. I to jest kolor, który chwyci Wam nawet wasze ciemniejsze włosy. Ja mam swój naturalny kolor, taki średni blond, ciemny blond i on mi chyta te włosy.
I następnie te niebieskie to tak. Capri Blue, to jest Crazy Color Toner i na same końcówki Sky Blue, czyli mamy trzy kolory, takie jakby ombre i dobra, to działam. Tutaj już sobie sama poradzę, koleżanka pije kawkę i tak się dobrze spisała. Fajnie jak ktoś wam zrobi, bo wiecie co, sama sobie zawsze robię, nie? Ale jednak jak ktoś zrobi, to tak wiecie, że na 100% to jest zrobione dobrze, nie? Dobra, także tutaj rozcieńczam tą moją farbę. Tego fioletu dużo nie biorę, bo jakoś wielce tego odrostu też nie ma. Takie tylko po prostu odświeżenie. Ale super będzie wyglądać teraz do tego ciemnego. Ten niebieski, ten fiolet, takie fajne będzie odbicie. No. Bo ja powiem wam, że dopiero dzisiaj drugi raz farbowałam te włosy na ten ciemny szary. A to był cały czas ten jeden raz. A przecież ten pierwszy raz to ja kiedy zafarbowałam? Kurczę, no to było już bardzo dawno temu. Parę miesięcy będzie. Dobra. To farbuję. O, ja sobie tak od góry. I z tej strony tak troszkę przeciągam. O, delikatnie pędzlem na resztę. Znaczy nie na resztę, tylko tak trochę na ten niebieski. Żeby było, wiecie, takie w miarę ładne przejście wyblendowane, a nie jakieś takie, wiecie, odcięte jak od linijki. Także ja sobie tak, o, troszkę przeciągam. I teraz biorę ten Capri Blue, to już biorę na rękawiczkę. Tak trochę rozmasowuję. Nakładam. Właśnie tutaj tak na połowę. To tak jak z makijażem, też trzeba blendować. Też wiecie, trzeba ładnie to wymieszać, te kolory. Ok. Przepłuczę sobie może rękawiczki szybciutko. Biorę ten ostatni Sky Blue. No i jego na same końcówki. No.
Fajnie. Jeszcze powrócę do tego fioletu. Jeszcze go dołożę. Blend, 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 słuchajcie. <laughs> Blend, blend, blend. O. Ale się wymazałam. Muszę to czoło zetrzeć, bo ten fiolet akurat mi nie zejdzie, bo to jest permanentna farba. Okej. Mamy to. Muszę wytrzeć czoło. I słuchajcie, ja Wam się pokażę już w gotowym efekcie, ok? Ok, kochani, i włoski zafarbowane. Piękne. Piękne. Tutaj jest sztuczne światło, chyba zaraz Wam pójdę pokazać do naturalnego. Ale uwielbiam je. Uwielbiam ten kolor. Idę do naturalnego światła. Fajnie też ten fiolet wyszedł. Niebieski. Tu jest jaśniejszy. I tak wyglądają. Bardzo ciemny szary. On się trochę spłucza, ale tak, ja już się pomalowałam, żeby był pełny efekt. No, bardzo mi się podoba. Te moje niebieskie oczy z tym kolorem, z tym niebieskim. Mega. Mega. Jestem taka wyrazista w tych włosach. Ale zobaczcie, one nie, na początku się wydają czarne, ale widzicie tutaj pod światło dzienne, że one są takie ciemnoszare. No. Także kochani, ja kończę tego vloga dzisiaj. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i dziękuję za odbiór. Widzimy się niedługo.